Wiesz, tata, ja biegam, wiesz?
No widziałem. Franek się cieszy, jak tak do niego podbiegujesz. Zabierz mu, żeby tego nie jadł. On chce jakąś starą... Antek, zabierz mu to. On to zje zaraz. Zabierz mu to. Antoś! No proszę cię, no widzisz, że zjada, no. Weź mu to zabierz. Franek.
반대쪽에서 하는 거야.
No. Gdzie jest Antek? Gdzie jest Antek? Gdzie jest Antek? Gdzie jest Antek?
발 잡고 여기 잡고 올라가.
Franiu?
Tata, czy przyjdziesz do mnie?
No nie, ja muszę się zajmować Frankiem, on wszystko zjada, zobacz. Jezu.
Frankiem przyjdziesz.
Tak?
Tak.
A co ty tam robisz?
Wiesz co robić? Chyba ja chcę iść tam, dobrze?
No to idź.
이거 좋네, 이거.